Cześć, dzisiaj mamy Mercedesa S-klasę w221, w którym jest problem z różnymi błędami, między innymi błąd jest od, a raczej nie cały czas, ale sporadycznie od przepustnicy, która się tam znajduje pod przepływomierzem, czyli nie widać jej teraz dokładnie. Przepływomierz tutaj widać, że już był wymieniany, podobno też były błędy wcześniej od przepływomierza. Dodatkowo mamy błędy od alternatora i brak komunikacji z tym alternatorem. I te błędy znikają, pojawiają się, więc przepustnicę sobie sprawdziłem tutaj na wejściu do sterownika, sygnał jest właściwy. Jeżeli chodzi o alternator, to tutaj widzimy, że jest jakaś informacja, próba wysłania informacji, natomiast czy ta informacja jest właściwa? Tutaj ze schematów mamy informację o tym, że komunikacja z tym alternatorem jest przez sieć transmisji lin, więc powinniśmy mieć tutaj 12 V, mniej więcej troszeczkę poniżej napięcia pokładowego, więc mamy tutaj, ok, czyli mamy 10 V w tym momencie średnie napięcie. Spróbujemy go sobie odpalić, zobaczymy, jaka będzie zmiana. Przebieg jest dość minimalny, ponieważ auto jest z Japonii, więc mamy 46 tysięcy przebiegu, więc auta z Japonii zazwyczaj nie mają dużego przebiegu, ale mają usterki. Ok, na liczniku nie mamy w tym momencie żadnych kodów usterek związanych z silnikiem oraz innymi elementami niż poziom płynu chyba się tam świecił, ale błędów innych nie widać. Więc idziemy zobaczyć, co się dzieje. A zatem tak, widzimy tutaj, że napięcie nam wzrosło, czyli mamy teraz 12,96 i to jest napięcie, które i tak nie jest napięciem ładowania, ponieważ ładowanie będzie na wyższym poziomie. Tu mamy sieć transmisji danych, czyli będzie nieco niższa wartość napięcia. Natomiast cały czas tutaj widzimy tylko jakieś pojedyncze zmiany, obniżenie sygnału do masy i to obniżenie jest na poziomie, mamy jakieś 500 mV, czyli do takiego zakresu jest obniżane napięcie sygnału, które tutaj widzimy. Natomiast gdyby to był lin, to byśmy widzieli zapytania i odpowiedzi, ramki danych tutaj by się przez ten sygnał przewijały, natomiast tutaj mamy tylko jakieś pojedyncze obniżenia, czyli gdybyśmy sobie chcieli zmierzyć tutaj czas tego obniżonego sygnału, to mamy od początku do końca Niecała 1 milisekunda. Ok, jestem podłączony teraz do sterownika testerem diagnostycznym. Zobaczmy, jakie tutaj są kody usterek w tym momencie aktualne. Czyli mamy połączenie z akumulatorem, przepraszam, z alternatorem, czyli ten serial interface. Będziemy tutaj mieli tą komunikację pomiędzy alternatorem a sterownikiem silnika. Dodatkowo mamy blokowanie się przepustnicy. Tutaj sygnał z przepustnicy również sprawdzałem, więc teraz nawet otwierając, zamykając, ta przepustnica słychać, że się otwiera, natomiast tutaj sygnał również wyglądał właściwie, natomiast sterownik tutaj ma cały czas zapisany i aktualny błąd. Jeszcze mamy dwa sygnały od sondy lambda przed katalizatorem, lewa i prawa, więc zobaczmy jeszcze, co tutaj więcej można z tego testera wyciągnąć, więc wejdziemy sobie w parametry alternatora najpierw, wchodzimy sobie w wartości rzeczywiste, generator, zaznaczam wszystkie wartości i mamy teraz napięcie pokładowe, prędkość silnika, moment obrotowy i tutaj mamy alternator ID, teraz jest 0, tutaj powinniśmy mieć też informację o tym, jaka to jest wersja alternatora, więc jak uruchomię silnik, to tak, widzimy prędkość obrotową, widzimy napięcie, że tu jest 14,2, czy mamy jakąś usterkę mechaniczną, czy też elektryczną. Tutaj informacja jest, że nie mamy. Terminal 61 mamy jako aktywny w tym momencie i no i tej identyfikacji alternatora w dalszym ciągu nie ma, nie widzi tutaj nic. Spróbujemy go sobie wyłączyć, zapłon włączyć. No i widzimy, że wartość zacisku 61 nam się zmieniła, ale cała reszta jest bez zmian. No i teraz pytanie, czy to jest kwestia usterki w sterowniku silnika, czy w czymś innym, ponieważ auto dostałem do diagnozy w celu, żeby potwierdzić, czy jest uszkodzony sterownik silnika, czy coś innego, więc po prostu weryfikuję tą konkretną rzecz. I teraz tak, przejdziemy sobie dalej do elementów od emisji spalin i będziemy tutaj mieli napięcie sygnału sond lambda. Tu mamy 1,5 V.
Czy coś się w ogóle dzieje, czy sondy lambda są w ogóle podgrzewane. Tutaj widzimy, że te sygnały napięcia mamy obydwa takie same. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda adaptacja. Możemy zaznaczyć wszystkie. Czyli mamy adaptacje krótkoterminowe i długoterminowe, więc w tym przypadku adaptacje są tutaj widać w porządku. Ciśnienie jest ok. Tu mamy wszystkie długoterminowe. Krótkoterminowa będzie w innym miejscu. Będzie tutaj w tych wartościach. Ok, czyli mamy teraz sondy nieaktywne. Nie wiemy w tym momencie, czy sterownik próbuje je podgrzać. Musielibyśmy zobaczyć albo prąd, albo napięcie sygnału. Czy tutaj będzie sterowanie sygnałem PWM. Więc błąd, który tutaj mamy, mimo wszystko jest cały czas aktualny. Więc tak, teraz jeszcze moglibyśmy sobie zobaczyć, czy ten sam sygnał widzimy przy sterowniku silnika, chociaż gdybym odpiął wtyczkę od alternatora, to powinno nam tutaj wychodzić napięcie ze sterownika silnika, które jest wtedy tak jakby przechodzi przez sam sterownik i przez lin transceiver, więc w ten sposób, jeżeli odepnę wtyczkę, to powinniśmy tu widzieć dalej napięcie. Dlatego zobaczmy, jaka będzie różnica po odłączeniu wtyczki od alternatora. Więc sobie... Ok, wtyczkę mam odłączoną. Napięcie nam spadło do zera. Czyli 12 V przechodzi przez alternator, ale nie wychodzi ze sterownika silnika. Ok. Więc w tym momencie mogę jeszcze zweryfikować to przy samym sterowniku. Na razie sobie zapnę jeszcze raz tą wtyczkę i zobaczymy, czy po prostu komunikacja ze sterownika idzie w kierunku alternatora, czy tutaj się nic nie będzie działo. Więc przechodzę sobie na 45 pin, tutaj mam przy sterowniku silnika i sobie tam podłączę igłę. Szósty, piąty, czyli czwarty od lewej. Ok.
I jest to czarno jakiś tam przewód. Dobra. Zobaczymy teraz. Ok, mam podłączony, więc teraz powinienem na drugim kanale widzieć to, co alternator. Dokładnie tak jest, czyli po podłączeniu ze sterownika widzimy tutaj na kanale niebieskim nam się pojawiło napięcie, więc jak podepnę wtyczkę, to już wiemy, że nie mamy przerwy w przewodzie między alternatorem a sterownikiem. No i mogę jeszcze raz uruchomić silnik i powinienem zobaczyć odbicie lustrzane dwóch sygnałów. Ok, czyli jest dokładnie tak jak mówiłem. Mamy odbicie lustrzane. Brakuje tylko ramek danych. Spróbujemy tu coś jeszcze ten sterownik poruszać, popukać, zobaczyć, czy coś się zmieni. Ale niczego nie widzę, żadnej zmiany. Ciąg dalszy naprawy. Mamy już drugi sterownik na stole, więc zakładam go do samochodu. Najpierw, żeby zweryfikować, czy w ogóle jest sprawny. I dopiero wtedy będę go zerował i dopisywał do samochodu. Powinniśmy teraz po podłączeniu zobaczyć, czy te błędy, które były wcześniej, zostaną zapisane i czy będzie on działał. Dopiero się okaże po odpaleniu samochodu, ale najpierw chcę zweryfikować, czy nie ma innych błędów w tym sterowniku, który jest używany. Sterownik na miejscu, podłączam tester. Skrzynia biegów jest, czyli sterownik Macan, który odpowiada za skrzynię biegów, ponieważ są dwie wersje sterowników, a dobierałem w taki sposób, żeby kupić tańszy sterownik, niekoniecznie po numerze dopasowany do tego auta, ale jest to po prostu taka oszczędność i jednocześnie zarobek w przypadku, ponieważ do SX są dużo droższe sterowniki, a ten jest z C-klasy 204, ale też pasuje, tylko trzeba sprawdzić kilka rzeczy, o czym się dowiecie z innych treści. Ok, więc podłączam się do sterownika. Zobaczmy, co tutaj jest w środku. Jest to pierwsze połączenie, więc będziemy widzieli, jak się sytuacja klasuje. Ok, nie mamy komunikacji z gatewayem oraz z modułem pompy paliwa. No dobra, no bo tutaj w tym sterowniku jest zakodowany, widzę, moduł od pompy paliwa, natomiast w samochodzie go nie ma. Tutaj przekaźnik steruje uruchomieniem się pompy paliwa i to moduł samotylny robi, więc tutaj po prostu będą inne kodowania.
Dlatego to jest po kanie informacja wysyłana oraz nie mamy komunikacji z N93, czyli z modułem z bramką Gateway. Natomiast to też będzie kwestia kodowań innego modelu samochodu, więc w tym momencie kodowania są po prostu z auta, z którego był wyciągnięty sterownik, ale już teraz jestem pewny tego, że wcześniej też <laughs> byłem pewny, ale teraz widzę, że błędy znikły te od alternatora oraz od pozostałych elementów, które widzieliśmy jako uszkodzone. Więc wejdziemy sobie teraz w sterownik. Tu mamy tylko jeden ID w tym momencie od alternatora, nie mamy tych pozostałych dodatkowo parametrów, więc tutaj też będzie potrzeba zmiany oprogramowania, czyli aktualizacji oprogramowania jeszcze zrobię, ale widzimy już alternator ID jest 7, czyli komunikacja jest z tym alternatorem, więc jeszcze na koniec sobie zweryfikujemy te sygnały pod kątem tych poprzednich, które były nieprawidłowe oraz tych, które będą już po zakodowaniu sterownika, tak żeby też widzieć, jaka jest różnica. Ok, jesteśmy jeszcze raz lanchem podłączeni. Jestem po jeździe próbnej, zrobiłem tutaj ze 4 km, tak żeby rozgrzać sondy, więc błędów w tym momencie nie mamy żadnych w sterowniku. I przejdę jeszcze sobie do tych wartości w alternatorze. No jak widzicie, teraz już mamy wszystkie te wartości, które wcześniej były w oryginalnym sterowniku. W momencie, gdy założyłem ten sterownik dopisywany, mieliśmy tylko alternator ID, teraz już mamy te wszystkie wartości, które są zgodnie z tym pojazdem, więc wynika to z tego, że po prostu oprogramowanie było inne i te informacje były dopasowane pod inny rodzaj oprogramowania, więc dopiero po aktualizacji pojawiły się te inne wartości rzeczywiste, dlatego na to też zwracam uwagę, trzeba to wiedzieć. Więc teraz przejdziemy sobie jeszcze do ostatniego kroku, czyli zmierzymy ten sygnał lin z alternatora i sobie porównamy z tym, co było na samym początku, gdy mieliśmy awarię. A więc tak, mam podłączone tutaj już wszystko pod alternator. W Pico mam ustawiony podgląd pod ten przebieg wzorcowy, który mieliśmy odczytany w przypadku uszkodzenia, czyli widzimy tutaj te pojedyncze obniżenia sygnału, więc teraz uruchamiam zapłon i sobie porównamy z tym, co jest na sprawnym układzie. Ok. Widzimy, że coś tutaj się dzieje, ale ten sygnał coś tutaj mi się nie podoba.
Mamy filtrowanie włączone, więc wyłączam i teraz widzimy, że ramki są wysyłane z naszego mastera, czyli sterownika, którym jest w tym przypadku alternator. No i widzimy, że te ramki się tutaj pojawiają. Mamy odpowiedź z tych ramek, czyli zapytanie i odpowiedź jest widoczna, dlatego też jest to taka informacja, którą jesteśmy w stanie rozróżnić w kilku miejscach. Oraz to, co też jest dość ciekawe, czyli w przypadku tej informacji pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej widzimy, że tutaj one się pojawiają w tych samych miejscach, które widzieliśmy obniżenia sygnału na niesprawnym sterowniku. I tutaj zaczyna się break, czyli przerwa, rozpoczęcie komunikatu, czyli taka synchronizacja tego komunikatu na samym początku i później dopiero zaczyna się ramka danych, więc tej ramki danych tutaj nie widzieliśmy. Jakbym sobie tutaj zmienił położenie tych sygnałów między sobą, czyli sobie wyrównam te sygnały względem siebie, czyli je lekko przesunę wraz z tym. Trochę za bardzo przesunę. Jeszcze raz. OK. I OK. Czyli mamy 25,7 milisekundy, więc teraz sobie uruchamiam ten kanał odniesienia i robię opóźnienie 7. OK, są wyrównane mniej więcej do siebie. No i teraz gdybyśmy sobie przysunęli tutaj te przebiegi do siebie, to widzimy, że one zaczynają się dokładnie w tych samych miejscach. Więc jest to taka, uznałbym, ciekawostka, jeśli chodzi o wysyłanie sygnału i przy sprawnym i niesprawnym, ponieważ pierwszy raz się spotkałem z taką usterką, gdzie ten początek ramki, czyli ten break, zaczynałby się ze sterownika, natomiast pozostała część ramki nie byłaby przez niego wysyłana. Więc tak tutaj możemy sobie dodatkowo zinterpretować to, co sterownik wykonuje i czego w tym sygnale brakuje. I widzimy to jeszcze po odsunięciu się, że dokładnie w tych samych momentach są sygnały wysyłane, czyli cyklicznie sterownik, zarówno ten uszkodzony, jak i ten nowy, dokładnie w tym samym momencie tą komunikację rozpoczyna. Przechodząc do podsumowania, jeśli chodzi o ten konkretny przypadek, tutaj chciałbym takie najważniejsze rzeczy powiedzieć, jeśli chodzi o diagnostykę oraz o to, co powinniśmy wiedzieć przy diagnozie takiego uszkodzenia sterownika silnika.
Ponieważ usterki, które były aktualne w sterowniku, najpierw sprawdzałem pod kątem tej przepustnicy. Przepustnica miała aktualny błąd, więc najpierw zacząłem od przepustnicy. Natomiast wtedy, kiedy zacząłem tak jakby diagnozę, błąd od alternatora był zapisany. On po chwili dopiero się tak jakby przeszedł w aktualny stan, więc zacząłem od tej przepustnicy. Najpierw przepustnicę sprawdziłem pod kątem sygnału. Sygnał był właściwy. Dlatego tu już było to dla mnie jakimś drogowskazem, że jeżeli sygnał mam właściwy, to sterownik prawdopodobnie będzie go źle odczytywał. Dlatego najpierw zacząłem od przepustnicy, później pojawił się również błąd aktualny od tej komunikacji z alternatorem, więc po podłączeniu się do alternatora było już przeze mnie wiadomo dalej, że jest to kwestia nieprawidłowej komunikacji, która wychodzi ze sterownika silnika, więc tutaj z kolei ważne jest, żeby wiedzieć, jak działa transmisja lin oraz w jakich zakresach się powinny te sygnały znajdować, kiedy i w jakiej sytuacji sterownik powinien zacząć nadawać tą komunikację. Więc to był tak jakby już pewnik, jeśli chodzi o sam sterownik silnika. Ponieważ te pomiary, które były wykonane na przykład od strony przepustnicy, one nie wskazywały usterki samej przepustnicy, ale za to, że te pomiary wykonałem i potwierdziłem to, że przepustnica jest sprawna, to klient również musi zapłacić, ponieważ to są pomiary przeze mnie wykonane i to jest część diagnozy, więc za tą diagnozę klient również musi zapłacić, ponieważ one doprowadzają nas do kolejnego elementu, którym jest uszkodzenie w tym przypadku sterownika silnika. Więc za te wszystkie kroki, które czasami, można powiedzieć, że dyskwalifikują wymianę części i potwierdzają sprawność tych części, to jest część diagnozy, za którą klient również jest przeze mnie liczony i każdy powinien do tego w ten sposób podchodzić, ponieważ gdy idę na badanie na przykład krwi, EKG, prześwietlenie, cokolwiek, ja nie wiem, jaki wynik z tego będzie, natomiast jeżeli jest wynik prawidłowy, czy też nie ma tam żadnych zmian, które by wskazywały na jakąś chorobę czy uszkodzenie ciała, no to ja za to badanie płacę, tak? Dostaję wyniki, te wyniki są dobre, ale za to badanie płacę. Tak samo jest tutaj, jeżeli to badanie wykonuję i robię te pomiary, ja klientowi daję wydruki, daję mu informację, co zostało sprawdzone i też jeżeli te informacje są przedstawione klientowi, to klienci zazwyczaj nie mają problemu z tym, żeby nam za tą diagnostykę zapłacić. Natomiast jeżeli ktoś nie wykona tych pomiarów, nie potwierdzi ich, a za tą diagnostykę liczy, to wtedy klienci wiadomo, że będą do nas podchodzić jako osoby niewiarygodne. I chciałbym tutaj na to szczególnie zwrócić uwagę, żeby tą dokumentację tworzyć, bo ta dokumentacja też na przyszłość się przydaje, bo jeżeli ten sterownik na przykład się uszkodzi ponownie, ten, który został założony, używany, ponieważ te sterowniki ogólnie są awaryjne. Ja wiem, że ten używany, który teraz założyłem, on nie był z dużym przebiegiem, ponieważ byłem w stanie sprawdzić pewną historię z tego samochodu i jest to też dla mnie jakaś tam gwarancja, że on jakiś czas pojeździ, ale ten sterownik kiedyś też się uszkodzi w taki czy w inny sposób i z drugiej strony mam tak samo podkładkę, czy on został, dajmy na to, niech się uszkodzi za 3 miesiące, za pół roku, za rok, klient wraca, że nie działa ten sterownik, czy też są błędy, to jestem w stanie mu pokazać, że to już jest inne uszkodzenie albo po prostu wynika z czegoś innego i jest to również dla mnie pewnego rodzaju argument do tego, aby klient czuł się dobrze potraktowany i wynika to też z pewnego rodzaju profesjonalizmu, jeżeli podchodzimy w ten sposób do naprawy. Wiadomo, że to wymaga czasu, ale ten czas, tak jak mówię, powinien być przez klienta opłacony. To nie jest tak, że pracujemy charytatywnie. I ta wiedza, którą tutaj ja Wam przekazuję, jest ona, wiadomo, z jakiegoś punktu widzenia wartościowa dla osób, które z niej skorzystają, ale chciałbym, żeby ten właśnie temat związany z wyceną i dokumentacją tych napraw był również takim ważnym aspektem całego tego procesu. Więc gdybym jeszcze miał powiedzieć, ile cała ta diagnostyka, naprawa kosztowała, za sterownik klient zapłaci 2000 oraz za naprawę i diagnozę 1000 zł, więc łącznie to jest 3000 zł, za które klient będzie płacił. W tym przypadku jest to warsztat. Podejrzewam, że klient będzie miał jakąś tam inną kwotę, bo wiadomo, że chłopaki tu jeszcze jakieś inne rzeczy w tym samochodzie robili, naprawiali, ale to już mnie nie dotyczy. Ja zrobiłem swoją robotę i za tą robotę tyle ktoś będzie musiał zapłacić. Także w ten sposób do tego podchodzę i wszystkim podpowiadam, żeby sprzęt, na którym pracujemy, żeby to, co robimy, ta wiedza się zwracała, to za tą wiedzę, za ten czas klient musi po prostu zainwestować, zapłacić. I tutaj mimo wszystko dość sprawnie to wszystko poszło, nie trzeba było tutaj długo przy tym samochodzie siedzieć. Powiedziałbym, że najdłużej ze wszystkim zeszło uruchomienie tego drugiego sterownika. Można by było również wykorzystać opcję klonowania sterownika, natomiast ja do niej podchodzę w różny sposób. Z jednej strony, gdy uruchamiam nowy sterownik, na pewno jest to zagrożenie, że gdyby ktoś wcześniej robił jakieś modyfikacje, to wyszłyby inne błędy po uruchomieniu tego sterownika, czyli pojawiłyby się na przykład błędy od synchronizacji rozrządu, gdzie często jest tak, że ktoś wyłącza błędy, gdy jest uszkodzony rozrząd, i to znaczy rozrząd, no jest przestawienie lub jest wyciągnięty łańcuch, czy też nie działają właściwie nastawniki, więc błędy są wtedy usuwane z tablicy jakieś poszczególne i one wracają po programowaniu. Dlatego to jest jedna z wersji, gdzie rzeczywiście uruchamianie nowego sterownika może doprowadzić do tego, że pojawią się nowe błędy, a przy klonowaniu po prostu ten cały soft będziemy przerzucali z jednego sterownika na drugi. Natomiast jest inny minus przy klonowaniu, a mianowicie Jeżeli jest to błąd, który wynika z oprogramowania, to będziemy go przenosili razem z oprogramowaniem. I miałem takie sytuacje, gdzie dokładnie bardzo podobną rzecz diagnozowałem w BMC. W BMK trójka to była, już teraz nie pamiętam który rok, mam jeszcze ten sterownik gdzieś na półce uszkodzony i błąd był cały czas od przepustnicy, aktualny zaraz po uruchomieniu zapłonu i również sprawdziłem sygnały właściwe, decyzja, wymieniam sterownik. Przyszedł sterownik z całym układem, założyłem go do samochodu, błędy zniknęły i dałem chłopakowi, żeby mi sklonował ten sterownik. Po sklonowaniu błędy zostały przeniesione na nowy sterownik. I jeżeli ktoś nie sprawdza tego, nie weryfikuje pomiarem, to tak naprawdę może szukać później znowu w kolejnych elementach problemu, czy to w wiązce, czy to w tych elementach związanych z błędami, czyli z przepustnicą, czy z przepływomierzem, czy z alternatorem, wymieniać to wszystko po kolei. I gdybyśmy tutaj chcieli te wszystkie rzeczy wymienić, to by to wyszło kilka tysięcy złotych. Mimo że naprawa sterownika też wyszła kilka tysięcy złotych, to summa summarum podejrzewam, że byłaby to dużo wyższa kwota, gdyby ta diagnoza była przeprowadzona na zasadzie wymiany wszystkiego, od czego mamy błędy. Dlatego mimo wszystko są różne opcje, różne wersje tej samej naprawy, ale pokazuję Wam tutaj zarówno plusy, jak i minusy jednej i drugiej formy. Dlatego to jest dla mnie ważne, żebyście wiedzieli, jak do tematu podejść i kiedy lepiej nie ryzykować, a kiedy zaryzykować, to już tylko i wyłącznie zależy od tego, z jakim sprzętem, jaki sprzęt posiadamy, jakie mamy możliwości. Więc w ten sposób do tego zawsze staram się podejść, aby wytłumaczyć każdą ze stron. W przypadku programowania sterowników jeszcze jest taka alternatywa, że na przykład przy nowszym sofcie coś zacznie działać inaczej, na przykład samochód będzie więcej palił, bo będą to inne na przykład wersje związane z normami emisji spalin, tak jak w systemach Euro 5, gdzie były modyfikacje producentów, jeśli chodzi o te normy emisji spalin. No i po aktualizacjach okazuje się, że samochody więcej palą, mają mniejszą moc i to są też innego rodzaju problemy, które mogą się pojawić, ale to jest temat na inny odcinek. Natomiast zawsze są jakieś niuanse, z którymi nie jesteśmy w stanie tak jakby wcześniej ich przewidzieć, zanim sterownik zostanie zaprogramowany, no bo nie będziemy po prostu rozszyfrowywali tego, co jest w sterowniku, w mapach. Jeżeli na co dzień się tym nie zajmujemy, to na pewno takich rzeczy nie, ja sam tego nie robię i też nie mogę się wypowiadać w rzeczach, na których tak naprawdę nie mam doświadczenia i się nie znam. Mówię te rzeczy, z którymi na co dzień pracuję i dlatego też w tych rejonach czuję się pewnie, gdy o tych najważniejszych tutaj informacjach Wam mówię. Tak więc to wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!